Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Ty musisz głośniej mówić.
Dzień dobry, kochani.
No. Bo jedziemy
Beci się, Beci się mordka cieszy.
Fordkiem.
Bo jadę Fordkiem. Uwielbiam Fordka swojego. To jest najlepszy samochód, jaki mógł mi się trafić.
No widzisz.
Wiem, że dla kogoś to może być dziwne, ale ja uważam, że no najlepiej mi się jeździ tym Fordem.
Mhm.
A jaki wielki, co nie?
No.
A musimy no, a, jechać Fordem na działkę.
Musimy. Co musimy? Tak, bo trzeba rzeczy już pozwozić.
Tak, te, które nie mogą tam zostać na zimę, bo później może ich nie być.
No.
A Ford ma wielki bagażnik, do tamtego byśmy nie zmieścili.
Nie, tam to by nic nie weszło. Musimy jechać, bo jeszcze do Biedronki po Pepsi, bo będziemy robić, a niech Beci cukier spadnie i co wtedy?
No, a ja mam trochę tam do robienia, ty będziesz kosił, ja trochę kwiatów powycinam już, tak żeby zrobić, żeby nie jechać już.
No.
Niektórzy mówią, że pierożki drogie. No słuchajcie, no za dobre rzeczy się płaci, no, no, no nic na to nie poradzimy. A też pan napisał, no, że ekscytujemy się dobrymi pierogami. To nie chodzi o to, ja wiem, że u nas są pierogarnie, tak? I że tam są dobre pierogi, no bo tam kobiety kleją. Mi chodziło o to, że w Biedronce, w markecie są dobre pierogi.
No.
To o to chodziło. Bo pierogarnie w Żaganiu są i tam też są smaczne pierożki, które robią panie. To, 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 to wiadomo, ale one też tam fajnie kosztują. To też nie, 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 tego nie oszukujmy się.
Chyba pojedziemy górą, zobacz jaki korek.
Tu skręcić?
No.
No, a ten, jak to się nazywa? A, ale to, że w Biedronce są tak smaczne pierogi, to ja się naprawdę, bo te, te, te pierogi, które żeśmy kupili z tej lady, do tych pierogów, yy, do pierogów tych takich, co są yy, paczkowane, co nie?
Masakra taki korek.
W tych, tych takich, tych chłodniach, to to jest dzień a noc.
No. No i dwie ciężarówki zakorkowały całe skrzyżowanie.
Mhm.
Pani pojechała prosto.
No, no bo nigdzie nie można.
Bo nie miała jak skręcić.
Mhm.
Czy jak chcesz, to może jedziesz.
A już teraz to wiesz.
Aha, bo tu włączyłaś, dobra.
Także to właśnie o to chodziło, wiecie, żeby... E, że w marketach też potra- potrafią być naprawdę e, fajne rzeczy, co nie?
A co pani ucieka?
Nie wiem.
<laughs>
No bo pani tutaj nie szła tak po pasach, tak troszkę.
No nie. Czekaj, bo jadą.
Już dawno bym pojechała.
No, a on tak jedzie, jak...
No.
Jeszcze tu skręcę. Ten też!
A idź ty!
A skąd ja mogę wiedzieć, że oni obydwa będą skręcać?
No. Także to...
Mhm, autobus, to nie zdążymy.
To nie zdążymy, nie mamy, nie mamy szans.
Stój, no.
No, mówiłam. Nie mamy.
Patrzcie, jakie światła to są super, nie?
Trzy samochody!
No. I teraz będziemy stać? Bo jak skrzypi.
Ech. I źle pojechałam.
Czemu? A, no widzisz. Dobra. No patrzcie, widzowie. Ile jeszcze jabłek. To wszystko z tej małej jabłonki z tyłu. Co nie?
Tak, tak.
No. Patrzcie, ile jeszcze mieliśmy jabłek. Tu trochę cebuli.
Muszę wynieść te.
No. Patrzcie, jak trawka skoszona. Ładnie, nie? Jeszcze to wam się pochwalę też. Miałem skosić kawałek, a skosiłem wszystko. Taki zawzięty jestem.
Trzeba ten.
O.
No, bo on mi na, no, na ten, na zimę to on mi zmarznie i nie będzie, a tak na wiosnę się
Lubczyk. No.
ciąga.
Troszkę żeśmy gałązek poobcinali też. Patrzcie, skoszone. Zeszło nam ze trzy godziny. Ale jest ładnie. Jeszcze pokażę wam, jak tam skosiłem. Jest moc. Aż jedno jabłko jeszcze na drzewie wisi. Dwa. O. To są te jabłka. Z tej jabłonki takiej. Ja ją kiedyś przyciąłem przy samym i ona się pięknie rozgałęziła. Ale widać już jesień. No. Śliwek już nie ma. Winogron też opitolony. Niedojrzały. Trochę dojrzałego zebraliśmy. O, patrzcie, jak tu skosiłem wszystko. Tu.
Ścieżkę całą też. Także jest moc. Borówki już mają czerwone listki. No, tu jeszcze widzę dwa jabłka. No, taka jabłonka mała. Jeszcze parę jabłek wisi. Także jeszcze przyjedziemy, jeszcze winogron zetniemy. Fruzia, tancerka, o.
Ale tu tego jest.
Tancerca się znudziła już.
Dobra, ja lecę do samochodu.
No. A tu nie mamy wody akurat w tym samochodzie, nie?
Chyba jest.
Bo tu nie ma się czego napić. A nie chcę pić kranówki. Ona dawno nie spuszczana była, także że w tych rurach to nie wiadomo, co teraz płynie.
Tak, bo jest mało ludzi.
No. I na wiosnę się też to spali, bo jeszcze winogron podetniemy, ale marny winogron w tym roku. I to bardzo. Jeszcze zobaczę, czy są jakieś. Marny, nie marny, ale o. Co kwitnie? Różyczka kwitnie.
Dlaczego?
Dla Beci. Eci peci, sexy Beci. No.
A te, te jabłka, co są tam w tych reklamówkach, to one idą do jadłodzielni powiedz.
Co? Do jadłodzielni to z reklamówek?
Te w reklamówkach.
No.
Trzy reklamówki idą do jadłodzielni.
Zawieziemy, zostawimy
Te w koszyku idą dla nas.
te dla nas.
Te dwa wiadra tutaj, co biorę, to biorę do sąsiadki.
No. Dla naszej sąsiadeczki.
A tamte trzy to są do jadłodzielni.
Dobrze. No, także słyszeliście. A trawa była mokra, że... ale wy, wyschła chyba kosiarka już. Normalnie pięknie skoszone. A tu, wiecie co to rośnie? Topinambur. No, zamknęli nas na działkach. Musiałem klucza szukać do kłódki. Co nie?
No. Dobra, jedziemy.
Jedziemy do jadłodzielni najpierw.
I do domu wtedy.
I do domu. No.
Ja, jak ja lubię tym samochodem jeździć.
On sam jedzie.
Tak.
Fordek jedzie sam.
Uwielbiam. Zresztą ja się bardzo dobrze czuję w dużych samochodach.
No.
Ale się narobiłam.
Ja też. O!
No.
Ale to mniejszy pachruść. Podobny do naszego. Tu to siedzisz jak w autobusie.
Tak.
<laughs> Tak dużo miejsca.
Ty wiesz, co ci powiem?
No.
Szukałam sprzęgła.
Tak? I nie znalazłaś?
Tak. I nie znalazłam.
Czekaj. Dobra.
To jest dopiero. I szukam, no <laughs> i nie mogę znaleźć.
No nie ma sprzęgła, no nie ma. Ty tam drugą nogę tam trzymaj z daleka od...
No i...
No.
<laughs> Ale teraz jak ten, jak mi e, e, fajnie wychodzi, bo potrafię się przez, przesiąść z jeden z, z, z automata na taki, co nie?
No. No widzisz, i można się nauczyć, co nie?
Tu pojedziemy obwodnicą.
Wiem, niech się troszkę zagrzeje.
Pojedziemy obwodnicą, ja ten. Tam na osiedlu w tej jadłodzielni zostawimy jabłuszka i może ktoś sobie...
Ale patrz jak kopci.
No, na pewno ktoś sobie weźmie.
Pewnie, że sobie ktoś weźmie.
Komuś się na pewno przydadzą.
Ale słońce.
No.
Ale słońce wam świeci prosto w nos. Czekaj, bo tu jedzie też.
Wiem, widzę.
Ale ich tu jedzie, no co oni?
Uwielbiam normalnie. Mogła, mo, mogłabym Fordkiem jeździć cały czas.
Sam jedzie, sam. No Fordy takie są właśnie, że są. Układ jezdny mają idealny.
Tak. Ja wam kiedyś mówiłam, że pierwszy raz, znaczy nie, jeździłam Fordem. Też, Fordem tym, jak to się nazywa.
No Focusa mieliśmy.
Tak, Fordem Focusem. Uwielbiałam nim jeździć. To był samochód, który tak samo sam jechał, sam się trzymał drogi, chociaż miał normalną skrzynię biegów, to te biegi wchodziły jednym palcem.
Tak, i on był leciwy, nie?
Tak. Ale tam jednym palcem wchodziły biegi.
Ale już miał ten silnik, ten jeden osiem sto jeden koni, to już też jechał.
T D T I czy coś takiego.
T D C I.
No.
To już jechał, nie?
Tak.
Już jechał. Już ponad sto koni to już jest... On był mały, to zasuwał jak...
No, tak.
A ten to jak autobus.
Mm.
<laughs> Przecież jak, jak gdzie tył jest jego, jak daleko.
Tu wystarczy, że leciutko nacisnę gaz i on jedzie jak...
No, bo to silnik jest nowoczesny już.
Już? Już? Znaki drogowe? Pokazuję. O, i następny Mercedes. Ja myślałem, że ich nie ma i jest trochę. Tych małych. Tych pachruści.
Żeby u nas były takie drogi jak w Stanach.
No.
Szerokie, wszędzie pod, pod sklepami szeroko.
To innych samochodów byśmy nie brali.
To... Tak, to tylko tak, tak, tylko takie wielkie.
Tylko takie duże.
Wszystko żeśmy zapakowali i jeszcze moglibyśmy coś tutaj zapakować.
No. Jeszcze ze trzy osoby by weszły.
Tak.
I to na luzie. Ja mam tak daleko siedzenie odsunięte, to to mam tyle miejsca, że ja mógłbym tu spać. Ale będziemy, wypróbujemy, jak się w nim śpi.
Tak, tak, tak.
Kołdrę mamy. Nie kołdrę, materac, co ja mówię, kołdrę.
Materac mamy. Kołdry też wszystko mamy.
No, karimatki się da pod spód.
No i wypróbujemy.
No. Także dobra, my jedziemy dalej.